Cześć Gosia.
Dzień dobry, witaj.
Mamy mało czasu, więc od razu przejdziemy do konkretnego pytania.
Czy zmieniłam coś w twarzy? Tak, zmieniłam wszystko. Możemy przejść do następnego pytania.
Mam inne pytanie, ale dotyczące tego tematu. Co sądzisz o tym, że poważany lekarz pochyla się nad twoim zdjęciem i dla mediów plotkarskich mówi zrobiła to, zrobiła tamta? Co sądzisz o takim zachowaniu? Był specjalista, który wypowiadał się na twój temat, że oceniał.
Boże, ja się bardzo cieszę, że po tylu latach w showbiznesie, będąc nie robiącą żadnych skandali, żadnych dram, osobą, która jest mamą trójki synów, szczęśliwą żoną i będę tą żoną do końca życia, że generuje takie emocje, że jakiś lekarz, chyba nieuznany, skoro pochyla się nad twarzą celebrytki i robi to publicznie, nie wiem, o kim mowa, ale mogę się domyśleć, to w jakimś sensie łechce moje ego.
A jest to dla ciebie słabe? Że wiesz, że lekarz, czyli poważany zawód, pochyla się nad twoim zdjęciem i mówi zrobiła to, zrobiła tamto, że lekarze chyba są od czegoś innego, nie?
Znaczy, że lekarz.
I zastanawiam się, co ty o tym sądzisz, że pochylają się po takie rzeczy. No pewnie dostał kasę, nie? Bo tak jakby nie robisz tego za darmo, ale co sądzisz o takiej sytuacji? Bo to nie pierwsza sytuacja. Często lekarze patrzą na zdjęcia celebrytek i mówią zrobiła to, zrobiła tamto.
Wiesz co, no każdy orze jak może. <laughs> Po prostu.
Okej, krótkie, krótkie, szybkie odpowiedzi. Gosia, bardzo lubię twoje podejście do tematów społecznych. Czy jesteś za tym, żeby wprowadzić euro?
Tak, już rozmawialiśmy o tym, że ja uważam, że wspólna waluta europejska byłaby dla Polski korzystna.
A co sądzisz o tym, że ludzie mówią, że upadniemy, że po prostu nasza waluta jest za mała, za słaba i że upadniemy jako gospodarka?
Myślę, że bardzo wiele ludzi mówiło, że upadnie nasz budżet po tym, jak wprowadzimy 500+. Byli ludzie, którzy twierdzili, że denominacja złotego spowoduje, że upadniemy i w ogóle pluskwa milenijna również spowoduje koniec świata. Te obawy są zrozumiałe i te obawy pojawiają się na różne tematy, ale patrząc na analizy finansistów, chyba raczej kierunek przyjęcia wspólnej waluty jest takim kierunkiem pożądanym.
Nie jest tajemnicą, że jesteś za związkami partnerskimi, a jesteś za adopcją dzieci przez pary jednopłciowe?
Tak, tak, absolutnie tak.
Dlaczego? Bo mnie to zastanawia.
Dlatego, że miłość naprawdę nie ma znaczenia, jeśli chodzi o płeć, dlatego, że mamy bardzo wiele dzieci z nieuregulowaną sytuacją, które w pieczy zastępczej nie mają szansy na trwały dom, dlatego, że nic tak bardzo nie rozwija dziecka, jak rozwijanie się w środowisku pełnym miłości. I jak pojawiają się jakieś argumenty negatywne, dotyczące par jednopłciowych i trwałości ich związków, zachęcam tych ludzi do zapoznania się ze statystykami długości trwania małżeństw, związków heteroseksualnych i tego, jak wiele z nich kończy się rozwodem, w jakim czasie. Więc Myślę, że to, czy ktoś stworzy pełen, szczęśliwy dom, nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o płeć.
A jaki problem rozwiązałaby adopcja przez pary jednopłciowe twoim zdaniem?
Miłość dla dzieci. Te dzieci, które w tym momencie są w placówkach, które nie mają kogoś, kogo mogłyby wziąć za rękę, bo wiedzą, że ta osoba za 5 lat może się zmienić. Brak stabilnego, szczęśliwego, kochającego domu.
Mi się bardzo podoba, że wiesz, że nie boisz się mówić o no, takich skrajnych tematach.
No to chyba kluczowe.
Czy jeżeli ktoś cię odobserwuje za te słowa, będzie ci smutno?
Nie, bo to znaczy, że nie łączą nas wspólne wartości. Tak samo jak nie bolało mnie, że ktoś odobserwował mnie ze względu na moje zaangażowanie w in vitro, albo tak samo nie boli mnie, że ktoś nie obserwuje mnie ze względu na zmiany w wyglądzie, które robię. Ja jestem sobą. Moja komunikacja z moimi odbiorcami jest oparta wyłącznie na prawdzie. Nienawidzę hipokryzji. Bardzo nie lubię ludzi, którzy mają swoje przemyślenia prywatne, ale publicznie mówią o czymś innym, dlatego że tak jest wygodniej, tak jest łatwiej, albo boją się utraty kontraktów. Jeżeli nie zbudowałaś w sobie takiej siły, że jesteś w stanie wyjść i powiedzieć realnie, publicznie, co sądzisz, to znaczy, że jesteś tak słaba, że to jest masakra.
A straciłaś już jakiś kontrakt przez swoje wypowiedzi, swoje stanowiska w tych skrajnych sprawach?
No nic mi o tym nie wiadomo, jak na razie mam klęskę urodzaju i dlatego jestem nazywana banerem reklamowym, bo jakoś ci reklamodawcy przychodzą.
Dziękuję <laughs> bardzo, cześć.
Dziękuję.